Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Banach i zapraszam na kolejny odcinek z House Flippera trzeci i w sumie ostatni, ale jeżeli chcecie więcej odcinków z House Flippera, to piszcie w komentarzach i też głosujcie w ankiecie, która dzisiaj albo jutro na tym kanale się pojawi oraz na głównym, także wy to zadecydujecie, z czego chcecie trzy kolejne odcinki na kanale Agresywny Banach. A teraz zapraszam was bardzo serdecznie do odcinka.
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna
No i my znowu jesteśmy w domu adminy Legenda, adminy Legenda, adminy Legendy, ale przy okazji ja bym sobie dopisał jakieś ulepszenie, bo mam już dostępne wyposażenie, podkaszarka dwa tysiące dziewiętnaście i tak dalej. To mam, także fajnie, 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 bo wykonałem tutorial, więc mogę skończyć moje prace ogrodowe tam. Także sobie szybsze sadzenie roślin, podkaszarka, wysoka trawa. Mm.
And I'm about to dive in it straight to the bottom, 'cause there is
No, weźmy, ulepszymy sobie. A czekajcie, bo ja... Okej, okej.
tropical ladies. I know that she wavy, she naughty, she crazy, she got it, she got it.
Łopata, okej, dobra, czyli trzy minuty koszenia, sześć zasadzonych roślin, czterdzieści cztery. Okej, teraz pytanie, czy dostanę to jak w trzy minuty po kosze. Okej, to ja w tym moim domku mam sporo koszenia, co kupiłem ostatnio. Mm, mapa zleceń nie, poczta nie, chociaż tu coś będzie z ogrodu jest. Trzeba usunąć krzaki. A usuńmy krzaki. Na, na razie zanim przejdziemy do mojego, to usuniemy krzaki. Po prostu zdobędę wszystkie narzędzia, które mi są niezbędne do robienia tutaj wszystkiego, nie? Gratuluję, odblokowałeś nowe urządzenie. Super. Cieszy mnie to. <clears throat> Czy ty chcesz, żebym ci tu skosił? Mam nadzieję, że tak. To ja ci to skoszę. <laughs> Chciałem zobaczyć, jak podkaszarka działa, ale spoko. Ej, nie no, spoko działa ona. Dobra, skosić trawnik mam. I zrobiłem to w piętnastu procentach. Czy, czy ja mogę... Okej, bo ja mogę jeszcze tutaj iść. Okej, dobra, to tutaj mam coś zrobić. Tu są jakieś rabaty. To mam wywalić. Dobra, zrobimy ci, panie, to. I że niby trzy minuty koszenia. Okej, to dwadzieścia siedem procent już zrobione. Okej. Okay. To przód, ty, ty masz już jak ta lala obkoszony. To teraz usuńmy to. Proszę bardzo. I co mam ci tutaj zrobić, chłopie? Żeś nie podlewał? No teraz masz. Hm. E, rozłóż rolki na tym obszarze. Okej, czy tutaj jeszcze coś wymagamy do podkaszania?
Tutaj ci samochód skoszę przy okazji. No nie wiem, czy rolki to fajnie, ja bym tutaj zrobił. Rozłóż trawę. Okej. Rozłóżmy trawę, proszę bardzo. Okej. Przytrzymaj, aby... A tu co, co? Aha, bo ja tu nie do końca rozłożyłem. Okej. Okej, to jeszcze eseczkę jedną poprosimy. Jeszcze jedną eseczkę bym kupił. Okej. X S-eczkę, przepraszam. Okej, i to położymy tu. Okej. I tutaj też sobie ułożymy ładnie. Okej. dziewięćdziesiąt cztery. To jeszcze jedna X S-eczka tutaj będzie potrzebna. Tu mi dajesz, chłopie, X S-eczkę jeszcze. Okej, pięknie. Kup teraz. Przytrzymaj. Okej, pięknie. I rozłożę. Nie, no ładnie. Żebym ja teraz, wiecie, wiedział jeszcze, jak wyglądają te rozmiary tego wszystkiego. Weźmy L-kę, spróbujmy, jak L-ka będzie tu wyglądać. Wydaje mi się, że L-eczka będzie spoczko. Użyjmy. I pójdźmy z tym do końca. Pięknie. I tutaj M-eczka by chyba siadła. Tak mi się wydaje. M-eczka, kup teraz. Jak siądziesz? Nie, jednak L-eczkę damy. L-eczka chyba będzie lepsza, tak mi się wydaje. No, trochę droższa, ale przynajmniej zaoszczędzę sobie czasu na, na jakieś tam pierdzielenie się z tym. Dobra. Ładnie ci tutaj wszystko ułożyłem, chłopie, pięknie. No to zostało mi tylko skosić trawnik jeszcze. To trochę masz tego tu chyba koszenia, nie? No to kosimy, no co, co zrobić? Taka praca, było się uczyć. To bym nie kosił trawników. <laughs> Nie no, tak serio to wiecie. Yy, trzeba się uczyć, to, to, to podstawa, ale nie zawsze, nie zawsze wszystko w szkole się jednak przydaje. Nie wiem, czy słuchaliście nowej piosenki tako, że ta oświata to ciemnota. Muszę się niestety z tym zgodzić. Lecimy.
Oj, nie, nie chcę, nie chcę się kąpać. O Jezu, myślałem, że tu garaż ma z tyłu, że ktoś wpadł na pomysł, żeby garaż mu zrobić z tyłu. Ej, to byłoby śmieszne. Robić garaż właśnie w... <laughs> do, garaż do basenu. Gdzie jeszcze jest ta trawa? dziewięćdziesiąt siedem. Gdzieś pominąłem. O, jest, dobra, super. Miód malina, dziewczyna. Nie wiem, ile ja kosiłem. Ja chcę zobaczyć ulepszenia. No niedużo mi zostało. Minuta koszenia trawy jeszcze. Cium, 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 cium. <laughs> Nie wiem, czy to coś się zalicza do tego. Zobaczmy te ulepszenia teraz. Nie, chyba się nie <laughs> zalicza. To tutaj jest usunięte chwasty, czy zasadzone rośliny. No nie zasadzę, zakończ zlecenie. Ukończmy. To zrobimy jeszcze jedno, no co, no, no trzeba jakoś się rozwijać. No i jak to wygląda? No zdecydowanie ładnie bez trawy. Ja się napiję znowu mojego kochanego jerbusi. Mm. Muszę wam przyznać, że jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. Absolutnie nic dzisiaj nie jadłem. Iść. Jestem na diecie znowu. Bo znowu mi się przytyło, ale teraz nie, nie, nie piętnaście czy dwadzieścia czy trzydzieści kilo, tylko cztery i chcemy zrzucić. E, trawniczek i basen. Trzeba ściąć drzewa, plac zabaw. Wiecie co? Ja po prostu wrócę do siebie e, tutaj. Nie, to nie tutaj, tutaj. A może wiecie, zobaczmy, czy mogę wyjść tu na zewnątrz, do ogrodu mojego. Czy mogę skosić? Mogę skosić, patrzcie, będę kosił trawę u siebie i zdobędę odznaczenie. O, to, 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 to. O, to, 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 to. Dokładnie tak, żeby nowe narzędzie. Po prostu ja wykoszę cały trawnik u siebie. Tak to się robi, panycku. Nowy punkt umiejętności. Dobra, co my tu mamy? Eee, szybki. I co tutaj? osiem minut koszenia trawy. Damy radę! Pokosimy jeszcze troszkę tra- trawę i żeby was nie zanudzić, to trochę skoszę tej trawy. No i pójdę dalej robić kolejne rzeczy. Tutaj sobie wykoszę to ładnie. Tak wiecie, z odcinka na odcinek będę edytował dom ten mój, bo to jest moje biuro. Później sprzedam to biuro, kupimy nowe, jak oczywiście będziecie chcieli, żeby były mm, gry z, gra z serii, e, chciałem powiedzieć Fallout, nie wiem czemu Fallout, bo nagrywałem film o Falloutie wczoraj. E, Jak oczywiście będziecie chcieli grę House Flipperka, żebym dalej ciągnął na odcinkach, to oczywiście to zrobimy. Zoom. <laughs> Dobra, to lecimy wykonać kolejne zadanie, bo ile mi tutaj zostało? sześć minutek, no nie będę was męczył. Może sobie to poza odcinkiem zrobię, albo co tutaj jeszcze będzie? trzynaście zasadzonych chwast, no coś tam zrobimy. Weźmy kolejne zlecenie. Poczta i co tutaj? Weźmy, zetnijmy z drzewa, zobaczmy co to będzie. Dostanę chyba siekierę, nie? Przynajmniej mam taką nadzieję, że dostanę siekierkę. <laughs> A nie, że halo, nie możesz pan robić, bo nie masz pan narzędzi. Odblokowano nowe narzędzie. Dostałem siekiera, super, pięknie. Które mam ci drzewa tu, chłopie, ściąć? Czy to mam... Czy mam wszystkie drzewa po prostu ściąć jak leci? A nie, dobra, zetnij drzewo. Tu mam ściąć drzewo. A czy tutaj mam ściąć drzewo? Nie, okej. Okej, to tutaj ścinamy te dwa drzewa. I zrobić oczko wodne. E, no nice. Ej, nie wiem, czy pamiętacie taką grę, nie Raft, tylko Rust. Rust, rdza. <laughs> Nie wiem, czy pamiętacie taką gierkę. I kiedyś właśnie jak nagrywałem jeszcze na głównym kanale gry, to wrzuciłem tam odcinek, w którym przez dwadzieścia minut nie robiłem nic innego, tylko ciąłem drzewo. Chyba muszę z każdej strony, nie? Jakoś to pociąć. No zobaczymy, zobaczymy jak to... Nie wiem, co w... jak, jak mam ścinać drzewo w sumie w ogóle. Upsi! Dobrze, że płot się nie zniszczył. Eee... Okej, pięć drzewa wyrzucony. No to ścinamy. Tniemy dalej. Ja myślałem, że to jakieś tutaj coś jakoś... Nie wiem, no dobra, będę ciął tak jak było, zobaczymy, czy to, to coś zmieni, ale wracając do odcinka z Rustem, to właśnie była kiedyś taka rzecz, że z kolegami sobie nagrywałem Rusta i nagle postanowiłem wrzucić odcinek, w którym dwadzieścia minut nic innego nie robiłem, tylko ciąłem drzewa, bo do bazy jakiejś zbieraliśmy. I normalnie to się najlepszy, najlepiej oglądało ten odcinek ludziom, więc chyba lubicie co po niektórzy takie monotonne rzeczy oglądać, nie? W sumie mój kanał zyskał dużo <laughs> dzięki E T S-owi. No to wiecie, no, no, no to, to, to ludzie muszą lubić. O nie!
O nie! <laughs> Zniszczyłem im dom. Co, coś mam tutaj zrobić? Oczko wodne. Mm, oczko wodne, dobra. Oczko wodne formowane, podłużne. Dobra, dajmy taki. Włóż oczko wodne. I to trzeba łopatować. No to łopatujemy. Ciekawe, jak głęboko trzeba. Dziura w pełni wykoma, wykopana. Okej, dobra. E, przysyp ziemią. <laughs> To nieźle, nieźle ty przysypujesz to. Już zakończone? No powiem szczerze, że średnio. Średnio mi się to podoba, co ja tu zrobiłem, ale jak takie mieli zlecenie? Czemu nie? Pozwólcie, że pominę to, bo tylko wziąłem dwa drzewa i posadziłem oczko. Nic więcej z tym nie zrobiłem. No to co? Jeszcze jedna rzecz, bo tam łopaty mam, to siekierę jeszcze, żeby zrobić swój domek tamten, muszę siekierę odblokować. Także e, weźmy pocztę i zróbmy jeszcze trawnik i basen. Może to będzie ciekawe. Chyba się wyrobimy w tym odcinku. Brzydki kolor domu. Nie, nie chciałbym takiego, ja mam biały. White House. Corey in the White House. Corey in the White House. Nie wiem, czy oglądaliście taki dom. Znaczy taki dom. Co to jest? Co mam zrobić? Użyj narzędzia kosiarka spalinowa, skoś trawnik, okej. Mm. Okej, okej. Teraz mogę korzystać z kosiarki. Ale jaja! Ale jaja! Ty, ale sztos! Ej, sztos! Ej, to, to jest sztos, to muszę wam... Po... Ej, to, to, to jest sztos, <laughs> normalnie, serio. No to, to jakbym miał kosić tamtą pod kaszarką, to kurde panie, to ja bym się zamęczył chyba.
Szkoda, że nie mogę na przykład sobie zrobić tak, że ben, wiecie, że sobie jakoś ustawiam to ładnie, że przenoszę na bok. To byłoby fajnie. O, tutaj nie dokosiłem. Ej, no to, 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 to sztos jest, chłopie. I kosimy. Ej, to mi się podoba. Tak to ja mogę kosić. <laughs> Ej, nie, to naprawdę. To, to musi być nudne do oglądania, ale no płacą mi za to, nie? W sensie nie, nie, nie za takie coś. Ej, dobra, mogę robić tak. To będzie spoko, jak będę sobie zmieniał. Okej. Okej, i na przykład teraz brał tu z powrotem. Aha, to, to, to nie mogę. Myślałem, że oszukam system już, no. Trochę upierdliwe jest to sterowanie tą kosiarką. W rzeczywistości tak upierdliwe sterowanie kosiarką nie jest, no ale trudno się mówi, no, no, no. Praca, żadna praca nie hańbi. To żałuję trochę, nie wiedziałem, że tu tyle koszenia będzie znowu i znowu, no, znaczy znowu, no. Pierwszy raz w sumie koszenie, bo, bo dzisiaj uzyskałem możliwość koszenia, także pierwszy raz widzicie, jak Banach kosi. Chcecie streama, jak wyjdę do ogrodu i będę kosił trawę? Takiego prawdziwego <laughs> ogrodu. Może się uda z telefonu zrobić streama. Tutaj już pod kosiarką będziemy musieli. Jezu, jaki duży masz ten chłopie trawnik. Serio, jest ogromny. W sumie u siebie mam podobny, ale zaniedbany i to strasznie. W sensie mój nie jest zaniedbany, ten tutaj jest zaniedbany. O nie, coś dzwoni mi. Na szczęście wy tego chyba nie słyszycie. Bo chyba mam wyłączony dźwięk, a na zegarku zobaczyłem, że się coś zrobiło, a ja mam N C w słuchawkach włączone. W ogóle jak chcecie, to, to, to ostatnio nagrywałem na głównym kanale o A N C właśnie, o słuchawkach z A N C. Ej, niewygodne jest. Wygodniejsza była podkaszarka, serio. Patrzcie, tutaj nie mogę, tu będę musiał pod kaszarką wlecieć. Na razie przód skoszę. E, ale no nie wiedziałem, że tylko mam skosić trawnik. Ej, to strasznie nudne. Ile jeszcze do tego zostało? Nie mogę teraz tego zrobić. Mm, Okej, nie możesz tego zrobić teraz. Ja pierdzielę. <laughs> Żałuję, że wziąłem to zlecenie. Serio, no, no cóż, no będziecie mieli odcinek z koszenia trawy.
Okej. Okej, dobra, rozkminiłem jak zrobić, żeby kosić jedno obok drugiego. Wystarczy, że będę się obracał w tak. O. I tutaj to sobie podkoszę. Okej. I chyba rozkminiłem jak ładnie to kosić. Zaraz zobaczymy. Okej. Lecimy prosto. Okej. I lecimy teraz. Jednak nie rozkminiłem. Myślałem, że to, to będzie trochę prostsze. I lecimy. Nie mów, że... Tam widziałem jakiś tutaj coś, ale nie, na szczęście to całe mam skosić. Okej, dobra, już myślałem, że nie muszę całego ogrodu im kosić, a sobie koszę po prostu tak, bo, bo mi się chciało. <laughs> Ale to była lipa, a tu się okazuje, że po prostu muszę coś innego zrobić. Tutaj chyba ten basen muszę tu postawić, nie? Zaraz to postawimy. No skończę kosić trawę. W następnych odcinkach, jak będą takie monotonne rzeczy, to może ja po prostu wam będę to przewijał. W ogóle to dajcie mi znać, jak na przykład jest koszenie trawy, takie jak tutaj, to, ch- to chcecie, żebym to pokazywał, czy mam to wam przewijać, skipować? Dajcie znać w komentarzach. Bo może na przykład nie chcecie oglądać, jak Banach se kosi trawę, no bo no nie, ka- nie każdy musi chcieć oglądać, jak ktoś kosi trawę, nie? Ja na przykład nie wiem, czy bym chciał oglądać, jak ktoś kosi trawę. Mam wrażenie, że kosiarka przestała mi działać. Dobra, resztę zajmę pod kaszarką, będzie wygodniej. Nowy punkt umiejętności, super. Mam nowy punkt umiejętności, to potem go sobie ogarnę. Mm, Okej. Tutaj wszelkie te trzeba wykosić, tu gdzie kosiarka nie, nie wchodziła. No niestety tu mi kosiara nie wchodziła, a że jestem pilnym pracownikiem, to im wszystko tutaj ładnie wykoszę, żeby nie musieli się potem martwić. Pięknie. Pięknie. Ile mamy? dziewięćdziesiąt jeden procent wykoszone. To gdzieś pewnie coś pominąłem. Ja znając życie, to przy jakichś tam trawnikach, czy przy jakichś tam innych, to, to potem sobie to popatrzę. Okej, tutaj dookoła tego. Tak nie do końca widać, muszę wam powiedzieć.
A tutaj, tutaj trzeba wykosić jeszcze. Okej, dobra, to tu wykoszę już pod kaszarką. Wydaje mi się, że kosą spalinową będzie szybciej, wygodniej to zrobić niż jeździć tą kosiarką. Ta kosiarka to się przydała na takie duże powierzchnie, a na takie malutkie. Chyba z przodu jeszcze tam nie, nie dokończyłem koszenia, takie mam wrażenie, nie? Mam nadzieję, że takie kubki trawy jak gdzieś zostaną, to nie będę musiał tego szukać, bo to, o Jezu, to byłoby głupie. Tak, tutaj nie podokaszałem. Tutaj i tu. Bo tutaj nie do końca wtedy chyba wiedziałem, jak działa ta kos kosa. W sensie wiecie co, no kosiarka dziewięćdziesiąt siedem. Już sto procent zrobione, to jeszcze tutaj, bo taka no, no, no. Kubka została, to już nie będę takiej chamskiej, nie zostawię czegoś takiego, no bo potem nie będą chcieli mnie z powrotem wziąć. Wiecie, trzeba renomę swoją robić, okej. Okay. Trawa jest skończona, to ja przyznam sobie punkt umiejętności i tutaj siekiera. I później polecimy w zmysły, no. A tu co będzie? Mogę więcej, no to ulepszymy. Czy gdzieś jeszcze coś mogę dodać? Wiecie, ja jestem już tutaj mega porozwijany. <laughs> Wszystko mam dość mocno porozwijane. Dobra, a teraz polećmy sobie w sklep, w zadania. I tak. Zakop napełnij. Łocie, panie. Oni mają pomarańczowe tutaj chyba, tak? No, powiedzmy, że będzie miar. O kurde, ile tu kopania będzie. Ciekawy jestem, czy... Ej, chciałbym tak szybko kopać, serio. Trzy machnięcia łopatą i, i, i kopnięte, super. Włóżmy basen. I co teraz? Halo, chcę wyjść. Przysyć ziemią. <laughs> O nie! Pyk! I zakopany cały basen. Dobra, napełnijmy wodą. Ja cię, ale szybko. Też bym tak chciał szybko zakopywać basen u siebie. W ogóle chciałbym mieć basen. Nie mam niestety basenu. Abym nagrywał takie odcinki jak Freeze. <laughs> Leżak drewniany, dwie sztuki jeszcze im tutaj kupmy. Widziałem, tam mają z ciemnego drewna, to kupmy. No, nawet chyba się wpasowało. Jeden tu postawimy. O nie, mogłem kupić, kup wiele. A drugim postawimy też po drugiej stronie, proszę bardzo. Tutaj. Jest zakończone, super. Pum! I na koniec zakończymy. W baseniku będę się wylegiwał. <laughs> No i tutaj było co pokazać, no i tutaj też było co pokazać, no bo zarośnięte. Dobra, ale pomińmy, bo już więcej nie będziemy tego oglądać, bo po co? Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak tak, to tradycyjnie poproszę was o łapkę, komentarz, subskrypcję i inne takie. I widzimy się przy okazji kolejnych odcinków i przypominam o głosowaniu na kolejne trzy odcinki na kanale Agresywny Banach.